Kochamy nasze dzieci i jesteśmy gotowi poświęcić dla nich wszystko. Staniemy na głowie, aby mieć pewność, że dzięki nam będą mieć szansę na dobre i szczęśliwe życie. Te szanse możemy jednak zdecydowanie powiększyć, gdy obok bezgranicznej miłości dodatkowo wyposażymy nasze dzieci w kapitał na dobry start w dorosłe życie. W tym odcinku podpowiem Ci po co, kiedy i jak oszczędzać na przyszłość dzieci. Tu jest playlista, gdzie możesz obejrzeć więcej moich porad, a teraz zajmijmy się budowaniem kapitału dla dzieci. Według Centrum imienia Adama Smitha wychowanie jednego dziecka do osiemnastego roku życia kosztuje przeciętnie od stu dziewięćdziesięciu do dwustu dziesięciu tysięcy złotych. To dobrej klasy samochód lub kawalerka w średniej wielkości mieście. A przecież na tym nasze wydatki się nie skończą, bo po osiemnastych urodzinach nie zakręcimy dzieciom kurka z pieniędzmi. Wiem, wiem, podliczanie kosztów wychowania dzieci może wydawać się trochę nieludzkie. No ale w rzeczywistości musimy na to wysupłać pieniądze. Fakty nie przestaną przecież istnieć tylko dlatego, że nie chcemy o nich myśleć. Dopóki dzieci są w szkole podstawowej czy w szkole średniej i mieszkają z nami, ich utrzymanie jest naturalną pozycją w domowym budżecie. Gdy jednak ruszą na studia, nasze wydatki mogą być zdecydowanie wyższe. O ile? To zależy, czy pełnoletnie pociechy wybiorą bezpłatną polską uczelnię, czy amerykański uniwersytet. Wiele renomowanych polskich uczelni nie pobiera czesnego za dzienne studia, co bez wątpienia jest wielką zaletą. Lecz nawet w takim przypadku musimy się przygotować na dodatkowe wydatki, gdy nasze dziecko wyjedzie studiować do innego miasta. Najwięcej wydamy oczywiście na wynajęcie dobrego lokum, w którym nasz student będzie mógł mieszkać i uczyć się. W zależności od tego, czy będzie to akademik, pokój w mieszkaniu studenckim, czy wygodna kawalerka, koszty mieszkania będą się wahać od czterystu do nawet dwóch tysięcy złotych miesięcznie. Do tego książki, pomoce naukowe, jedzenie, ubrania czy słynne studenckie imprezki. Również te pozycje w budżecie są zwykle większe niż w przypadku młodszych dzieci. Zakładając, że w ciągu roku akademickiego będziemy chcieli wyposażyć naszego studenta w tysiąc dwieście złotych miesięcznie, na sfinansowanie pięciu lat studiów przyda się jakieś sześćdziesiąt tysięcy złotych. I to przy założeniu, że na wakacje nasz syn czy córka zarobią sobie same. Jeżeli ta kwota wydaje Ci się duża, pokażę Ci nieco inny punkt odniesienia. Według danych na stronie internetowej Uniwersytetu Harvarda w Stanach Zjednoczonych, jeden rok akademicki, włączając to przeciętne koszty utrzymania, to wydatek rzędu siedemdziesięciu tysięcy dolarów.
Przy obecnym kursie trzy przecinek siedemdziesiąt pięć złotego za dolara za czteroletnie studia przyszłoby nam zapłacić milion złotych. Nic zatem dziwnego, że amerykańscy absolwenci uginają się pod ciężarem kredytów studenckich. A co jeśli nie chcesz posyłać dziecka na studia? Cóż, odłożenie pieniędzy ciągle ma sens. Będziesz mógł je przeznaczyć na pomoc dziecku w uruchomieniu własnej firmy, czy choćby w sfinansowaniu wkładu własnego na mieszkanie. No ale myślę, że nie muszę Cię do tego dłużej przekonywać. Spośród różnych celów finansowych akurat przyszłość dzieci jest tym, na który odkładamy pieniądze najchętniej. I tu rodzi się nam kolejne pytanie. Kiedy zacząć odkładać pieniądze na przyszłość dzieci? Ogólna zasada brzmi oczywiście, im szybciej, tym lepiej. Ale najpierw powinieneś zatroszczyć się przynajmniej o trzy inne sprawy. Po pierwsze, jeśli masz jakiekolwiek kredyty i pożyczki konsumenckie, spłać je w pierwszej kolejności. To będzie o wiele bardziej opłacalne zarówno z finansowego, jak i z emocjonalnego punktu widzenia. Po drugie, jeśli nie masz żadnych oszczędności, w kolejnym kroku zbuduj finansową poduszkę bezpieczeństwa na nieprzewidziane wydatki. I wreszcie po trzecie, najpierw rozpocznij odkładanie na własną emeryturę, na przykład odkładając na I K E czy I K Z E. Co to jest I K E? Wyjaśniam tutaj. Emerytury z ZUS będą bardzo niskie, wyniosą około jednej trzeciej twojej pensji. A ty nie chcesz być przecież ciężarem dla swoich dzieci, tylko zadowolonym z życia, szczęśliwym emerytem, który będzie w stanie wesprzeć je finansowo, kupować wnukom fajne prezenty i przesyłać pocztówki z odbytych wycieczek. Dziwisz się, że najpierw proponuję ci odkładanie na własną emeryturę? Cóż, przypomnij sobie zasady bezpieczeństwa w liniach lotniczych. Gdy w kabinie spadnie ciśnienie powietrza i wypadną maski tlenowe, najpierw musisz założyć własną maskę, a dopiero potem pomóc swojemu dziecku. To bardzo racjonalne, ponieważ w przeciwnym razie szybko straciłbyś przytomność i dziecko byłoby w jeszcze większych tarapatach. W finansach osobistych zasady działania są bardzo podobne. No dobrze, wiemy po co, wiemy kiedy, to teraz zobaczmy, jak odkładać na przyszłość dzieci. Jeżeli chcesz to robić naprawdę skutecznie, to przede wszystkim nie możesz za każdym razem od nowa podejmować w tej sprawie decyzji. Zastanawiając się co miesiąc, hmm, odłożyć coś w tym miesiącu na przyszłość dziecka, czy raczej kupić mu dzisiaj nową zabawkę, to po jednym spojrzeniu w smutne oczka swojego maleństwa natychmiast popędzisz do sklepu. Dziecko zawsze wybierze zabawkę i natychmiastową przyjemność. Ale na szczęście ma ciebie. Ty nie jesteś już dzieckiem, więc świetnie rozumiesz, na czym polega odroczona gratyfikacja. Wiesz, że dobra edukacja pomoże dziecku odnieść większy sukces niż pokój pełen walających się po podłodze zabawek.
Dlatego, aby nie męczyć się z tą decyzją co miesiąc, musisz wybrać taki sposób oszczędzania, który będzie zautomatyzowany. Za chwilę powiem, jak to zrobić, ale zobaczmy jeszcze przez chwilę, ile pieniędzy należałoby co miesiąc odłożyć. Kwota w Twojej konkretnej sytuacji zależeć będzie od dwóch najważniejszych elementów. Od czasu, który został do momentu rozpoczęcia studiów przez Twoje dziecko oraz od stopy zwrotu, którą osiągniesz z inwestycji. W tej tabeli możesz zobaczyć, jaką kwotę powinieneś odkładać co miesiąc, jeśli masz na to jeszcze pięć, dziesięć, piętnaście lub dwadzieścia lat. Dla przykładu, chcąc uzbierać równowartość dzisiejszych sześćdziesięciu tysięcy złotych za dziesięć lat, przy stopie zwrotu sześć procent rocznie, powinieneś w każdym miesiącu odłożyć czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Mając jednak do dyspozycji piętnaście lat, wystarczy już tylko trzysta dwadzieścia jeden złotych. Jak zatem widzisz, im wcześniej zaczniesz, tym większe będziesz mieć szanse na realizację celu. Teraz, gdy znasz już konkretną kwotę, pora na wybór odpowiedniego produktu finansowego, dzięki któremu będziesz mógł pomnażać pieniądze. I niestety nie mam tu prostej, gotowej recepty, bo wszystko zależy od Twojej wiedzy i doświadczenia. Z jednej strony, im wyższą stopę zwrotu przyniosą Twoje inwestycje, tym większa będzie szansa na realizację celu. Z drugiej strony, wyższa stopa zwrotu wymagać będzie podjęcia znacznie większego ryzyka i odporności na spore przejściowe spadki. Do najbardziej bezpiecznych rozwiązań należą konta oszczędnościowe w banku oraz detaliczne obligacje Skarbu Państwa. Te drugie mogą być bardzo ciekawą opcją dla beneficjentów programu pięćset plus. Środki otrzymane w ramach tego programu możesz zainwestować na przykład w dwunastoletnie obligacje skarbowe, których oprocentowanie gwarantowane przez państwo wynosi dwa procent ponad inflację. Szukając jeszcze wyższych stóp zwrotu, trzeba już dodać do portfela akcje, wybierając na przykład odpowiedni fundusz inwestycyjny. To jednak wymaga zdecydowanie większej wiedzy i przygotowania, więc tego tematu nie damy rady w tym filmie omówić. Chciałbym Ci jednak zwrócić uwagę na dwie bardzo ważne sprawy. Po pierwsze, unikaj drogich produktów. Jednymi z najdroższych są naszpikowane opłatami produkty inwestycyjne opakowane w polisę ubezpieczeniową. Te opłaty będą podgryzać zebrany kapitał i bardzo zmniejszą odłożoną kwotę. Po drugie, jeśli nie wiesz jeszcze, co wybrać, zacznij od najprostszego konta oszczędnościowego. Niech pieniądze w sposób automatyczny zaczną się tam co miesiąc gromadzić, a ty daj sobie następny rok na zdobycie solidnej wiedzy na temat mądrego inwestowania.
Gdy będziesz gotowy do świadomego wyboru innej opcji, przetransferujesz tam uzbierane dotychczas pieniądze, a do tego czasu kapitał dla Twoich dzieci będzie się zbierał i bezpiecznie zarabiał odsetki bez ryzyka niepotrzebnych strat czy ponoszenia nieuzasadnionych kosztów. I na zakończenie sprawa najważniejsza. Bez względu na to, co wybierzesz, złóż w swoim banku stałe zlecenie i niech przeznaczone dla dziecka pieniądze automatycznie wędrują na produkt oszczędnościowy czy inwestycyjny, z którego będziesz w tym celu korzystać. Żaden produkt nie spełni swojej roli, jeśli ty nie odłożysz pieniędzy. Dlatego zautomatyzuj ten proces, dzięki czemu nie pominiesz żadnego miesiąca, a kapitał na przyszłość dziecka będzie się bardzo systematycznie powiększać. Mam nadzieję, że teraz będzie Ci łatwiej podjąć świadomą i mądrą decyzję. Życzę Ci powodzenia i wielkiej satysfakcji z osiągnięć Twoich dzieci. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych skutecznych porad.